Zatrzymaj się teraz. Jeśli cierpisz z powodu bólu, niepokojących diagnoz lub trudnych emocji, ta modlitwa jest właśnie dla Ciebie. Bóg jest gotowy uzdrowić Twoje ciało i duszę dzisiaj. Napisz, wierzę w moje uzdrowienie i przygotuj się na cud. Ojcze Niebieski, Stwórco wszystkich rzeczy, przychodzę przed Twój tron łaski, uznając Twoją nieskończoną moc i majestat. Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym, tym, który uzdrawia, odnawia i przywraca. W tej chwili wywyższam Twoje imię i Twoją nadprzyrodzoną zdolność do zmieniania niemożliwego w możliwe, do wprowadzania w życie tego, czego nie ma, i do całkowitego odbudowywania tego, co jest złamane. Jesteś lekarzem lekarzy, wielkim uzdrowicielem, który zna każdą komórkę naszego ciała i każde uczucie naszej duszy. Żadna choroba nie opiera się Twojemu dotykowi, żaden ból nie pozostaje w Twojej obecności, żadne cierpienie nie utrzymuje się, gdy Twoje światło przenika naszą istotę. Panie Boże, wołam teraz o mocy Twojej uzdrawiającej dłoni nad każdą osobą, która czyta tę modlitwę z prawdziwą wiarą. W tej właśnie chwili niech Twoja nadprzyrodzona moc spłynie jak rzeka żywych wód, przepływając przez każdą część ciała fizycznego, usuwając każdą chorobę, każdy ból, dyskomfort, każdą anomalię komórkową, stan zapalny, infekcje, wirusa i bakterie, które powodują cierpienie. Niech Twoja potężna dłoń dotknie od czubka głowy aż po stopy, przywracając każdy organ, tkankę, system i funkcję ciała do perfekcji, w której zostały stworzone. Niech krew Jezusa krąży przez każdą żyłę, przynosząc oczyszczenie, odnowę i obfitość życia. Ukochany Ojcze, tak jak uzdrawiałeś chorych w czasach biblijnych, ślepego Bartymeusza, paralityka z basenu Betesda, kobietę z krwotokiem, sługę centuriona, objaw swoją moc uzdrawiania natychmiastowego także teraz. W Królestwie Duchowym nie ma odległości. Twoja uzdrawiająca obecność osiąga każdą osobę właśnie teraz, gdziekolwiek się znajduje.
Oświadczam, że w tej chwili komórki nowotworowe są niszczone, guzy rozpuszczają się, chroniczne bóle ustają, uszkodzone narządy regenerują się, systemy odpornościowe wzmacniają się, hormonalne zaburzenia są korygowane, kości się odbudowują, stawy odnawiają, a każda nieprawidłowość zamienia się w doskonałe zdrowie. Duchu Święty, Pocieszycielu i Boski Odnowicielu, rozlej się teraz jako uzdrawiający balsam na każdą zranioną duszę, na każdy złamany duch, na każdy dręczony umysł. Znajdź najgłębsze miejsca ludzkiej istoty i ukryte traumy, które często są źródłem wielu cierpień fizycznych. Proszę, otocz Twoją miłością każdą osobę, która nosi ciężar emocjonalny, depresję, lęk, strach, odrzucenie, urazę, gorycz, winę. Niech Twoje współczujące dłonie usuną te brzemię, które przytłaczają serca. Niech Twoja obecność przynosi pokój tam, gdzie jest męką, radość tam, gdzie jest smutek, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz, siłę tam, gdzie jest słabość, odwagę tam, gdzie jest strach, przebaczenie tam, gdzie jest obraza, miłość tam, gdzie jest nienawiść. W imieniu Jezusa Chrystusa, ukochanego Syna Bożego, który wziął na siebie nasze choroby i znosił nasze cierpienia, oświadczam, że każda choroba zostaje teraz wypędzona. Albowiem jest napisane, przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni. Cena za nasze uzdrowienie została już zapłacona na krzyżu kalwaryjskim i teraz otrzymujemy przez wiarę ten doskonały ofiarny dar. Proklamuję, że pełne zdrowie jest teraz przywracane, że każdy objaw choroby znika, każdy ból milknie, każdy dyskomfort zastępowany jest dobrym samopoczuciem. Oświadczam, że moc życia, która wskrzesiła Jezusa z martwych, teraz witalizuje każde ciało, przynosząc odnowę komórkową, idealną równowagę i niezwykłą siłę.
Ojcze nieskończonej dobroci, tak jak Jezus nakazał wiatrom i morzu, a one posłuchały Go, tak też Twoje słowo autorytetu nakazuje teraz każdej chorobie odejść, każdemu stanowi degeneracyjnemu ustąpić, każdemu stanowi zapalnemu zniknąć, każdej dysfunkcji normalizować się. Jak centurion rozpoznał, powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Twoje potężne słowo penetruje teraz najgłębsze miejsca naszego bytu, niosąc uzdrowienie tam, gdzie nawet współczesna medycyna nie może dotrzeć, przywracając to, co nauka uważa za nieodwracalne, realizując to, co specjaliści uważają za niemożliwe. Bo dla Ciebie, Panie, nic nie jest niemożliwe. Duchu Święty, źródło wszelkiej mądrości i rozeznania, odsłoń teraz ukryte przyczyny uporczywych chorób. Oświeć to, co wymaga leczenia poza fizycznym, destrukcyjne wzorce myślowe, szkodliwe nawyki, wybory oddalające od zdrowia, toksyczne relacje, brak przebaczenia, więzy duchowe. Niech Twoje światło uwidoczni te korzenie, a Twoja moc całkowicie je wyrwie. Daj każdemu objawienie, które jest potrzebne do współpracy w procesie całkowitego uzdrowienia, aby dokonać niezbędnych zmian, przyjąć styl życia honorujący ciało jako świątynię Ducha Świętego, odżywiać duszę Twoim słowem i pielęgnować ducha w nieprzerwanej wspólnoty z Tobą. Uznaję, Panie, że Twoja doskonała wola to zdrowie we wszystkich wymiarach naszej istoty, gdyż jest napisane: Ukochany, przede wszystkim pragnę Twojego dobrobytu i zdrowia, tak jak Twoja dusza prosperuje. Oświadczam, że w tej chwili Twoje nadprzyrodzone uzdrowienie płynie z niezwykłą mocą, uwalniając każdą osobę od każdej choroby, znanej czy nieznanej, zdiagnozowanej czy nierozpoznanej, nowej czy starej, lekkiej czy ciężkiej. Twoja moc odbudowująca nie zna granic, nie boi się żadnej diagnozy, nie zatrzymuje się przed żadnym negatywnym rokowaniem.
Tam, gdzie lekarze mówią nieuleczalne, Ty mówisz uzdrowione. Tam, gdzie nauka mówi terminalne, Ty mówisz odnowione. Tam, gdzie świat mówi niemożliwe, Ty pokazujesz, że jest możliwe. Boże Wszechmogący, tak jak dotknięcie frędzla szaty Jezusa natychmiast uzdrowiło kobietę z krwotokiem, niech każda osoba, która przyjmuje tę modlitwę z wiarą, będzie równie dotknięta mocą płynącą od Chrystusa. Niech ta sama namaszczenie, która nadała apostołom moc do uzdrawiania chorych, będzie obecne teraz, przynosząc cuda, znaki i cuda potwierdzające Twoje słowo. Niech widoczne fizyczne manifestacje Twojego uzdrowienia nastąpią w tej chwili, niech bóle znikają nagle, ruchomość zostanie przywrócona, utracone funkcje odzyskane, uzależnienia złamane, zdrowie psychiczne ustanowione, emocjonalny spokój doświadczony, a energia przepełnia. Święty Ojcze, prosimy Cię teraz, abyś umocnił każdą komórkę naszego ciała, od najgłębszych organów po zewnętrzne kończyny. Niech Twój boski dotyk przepływa przez nasze żyły jak rzeka życia, odnawiając nasze zdrowie i przynosząc łygę tym, którzy byli osłabieni. Wiemy, że nie ma granic dla Twojej mocy i wierzymy, że w imieniu Jezusa wszystko jest możliwe. Oświadczamy, że choroby nie mają władzy nad naszym życiem, bo Ty już zdobyłeś zwycięstwo na krzyżu. O Panie, usuń od nas każdy ból i cierpienie. Czy to ból ciała, czy ducha, wiemy, że Twoja obecność pociesza i uzdrawia. Wołamy, aby każdy organ został przywrócony do doskonałości, aby każdy mięsień odzyskał nową siłę, aby każdy negatywny tok myślowy został zastąpiony odnowionym umysłem pełnym pokoju. Niech serce każdej osoby, która się teraz modli, będzie wypełnione Twoją boską obecnością, przynosząc odpoczynek od zmęczenia, nadzieję w smutku i światło w ciemności. Nie ignoruj, Panie, tych, którzy cierpią w milczeniu, płaczą ukryci, czują się porzuceni. Wyciągnij swoją potężną rękę ku nim i pokaż im, że jesteś Bogiem, który nigdy nie opuszcza, nigdy nie zawodzi, nigdy się nie spóźnia.
W imieniu Jezusa oświadczamy, że zdrowie jest przywracane, zło jest wypędzane, a nowy czas wigoru i pokoju się zaczyna. Wierzę, że w tej właśnie chwili cuda się dzieją, bo Twoje słowo mówi, że rano może być płacz, ale wieczorem przyjdzie radość. Prosimy również, miłosierny Ojcze, aby wszyscy, którzy teraz się modlą, poczuli siłę Twojego Ducha, który ich odnawia. Niech wyraźnie odczują działanie Twojej mocy w swoim życiu, przynoszącej fizyczne, emocjonalne i duchowe uzdrowienie. Niech to uzdrowienie nie będzie tylko chwilowe, ale trwałe, owoc Twojej łaski i dobroci. I niech będą świadkami świata, rozgłaszając innym, jak działałeś cudownie w ich życiu. Panie, chcemy Cię wielbić całym sercem. Wywyższamy Twoje imię, bo jesteś wierny i sprawiedliwy, zawsze czujny na nasze modlitwy. Dziękujemy, że jesteś Bogiem obecnym, który nas słucha, gdy wołamy, odpowiadasz, gdy prosimy i nigdy nas nie porzucasz. Dziękujemy za otrzymane błogosławieństwa, dokonane uzdrowienia i spełnione obietnice. Nasza wdzięczność przekracza granice, bo uznajemy, że wszystko pochodzi z Twoich szczodrych dłoni. Zachęcamy Cię, ukochany bracie lub siostra, abyś trwał w wierze i nadziei. Nie rezygnuj z poszukiwania Pana, bo On jest jedynym, który może dać prawdziwe uzdrowienie. Udostępnij tę modlitwę innym, aby mogli również doświadczyć transformującej mocy Boga w swoim życiu. Subskrybuj nasz kanał, aby kontynuować otrzymywanie wiadomości wiary, potężnych modlitw i nauk budujących duszę. Razem rozsiejmy przesłanie miłości i uzdrowienia, które pochodzi z góry. Niebieski Ojcze, wołam teraz jeszcze gorliwiej o Twoje nadprzyrodzone działanie. Błagam, aby Twoja boska moc przepłynęła przez każdą komórkę, każde włókno, każdy atom ciała tych, którzy szukają Twojego uzdrowienia w tej chwili. Niech Twoja ożywiająca energia wzmocni każde osłabione tkanko, każdą uszkodzoną komórkę, każdy upośledzony system.
Panie, Ty, który znasz złożoność ludzkiego ciała daleko poza zdolnością medycznego pojmowania, przywróć teraz każdy organ do jego doskonałej funkcji. Niech płuca będą oczyszczone i wzmocnione, aby oddychać pełnią życia. Niech serca biją w idealnym rytmie i odnowionej sile. Niech nerki filtrują z absolutną efektywnością. Niech wątroby będą oczyszczone i zregenerowane. Niech mózgi będą wyważone w swojej chemii i połączeniach neuronalnych. Niech układy trawienne wchłaniają składniki odżywcze z całkowitą skutecznością, a systemy odpornościowe zostaną wzmocnione, by bronić nas z niezwykłą energią. Boże nieskończonej mocy, przynieś teraz obfitą witalność tym, którzy byli osłabieni, którzy czuli ciężar słabości, którzy ledwo mogli podnieść się z łóżek. Niech nadprzyrodzona energia zaleje ich ciała w tej właśnie chwili, niech nadzwyczajna gotowość i łygę zajmie miejsce przewlekłego zmęczenia, letargii, wyczerpania. Tak jak podniosłeś Łazarza z grobu, podnieś teraz każdą osobę z łoża choroby. Niech ci, którzy nie mogli chodzić, wstaną i ruszą naprzód. Niech ci, którzy nie mogli podnieść rąk, uniosą je w adoracji. Niech ci, których głos został stłumiony przez chorobę, wołają Twoje imię głośno. Oświadcz teraz, wstań i chodź, i niech Twoja moc uczyni niemożliwe. Panie Jezu, mocą Twojego imienia, które jest nad wszystkimi imionami, nakazuję teraz, aby każdy ból natychmiast zniknął. Bóle głowy, bóle pleców, bóle stawów, bóle mięśni, bóle neuropatyczne, przewlekłe bóle, które dręczyły przez lata, ostre bóle, które pojawiły się niedawno. Niech każde zakończenie nerwowe zostanie uspokojone, każdy stan zapalny rozwiane, każde uciski złagodzone. Tak jak uciszyłeś burzę swoim słowem, ucisz teraz męczarnię fizycznego bólu. Niech ulga będzie natychmiastowa i zupełna, zastępując cierpienie poczuciem dobrostanu i komfortu, jakie tylko Twoje boskie działanie może przynieść. Duchu Święty, Najwyższy Pocieszycielu, usuń teraz całą udrękę, wszelką opresję, wszelką emocjonalną ciemność, która przetrzymywała duszę w więzieniu.
Niech łańcuchy lęku zostaną zerwane, mury depresji rozwalone, kajdany paniki roztrzaskane, a cienie traumy rozwiane przez Twoje światło. Rozlej swoje oliwne błogosławieństwo radości nad każdym zakłóconym umysłem, nad każdym przestraszonym sercem, nad każdym zgnębionym duchem. Niech każda osoba w tej chwili poczuje nadprzyrodzoną falę pokoju zalewającą jej istotę, zmiatającą precz każdą negatywną myśl, każde destrukcyjne uczucie, każdą iskrę beznadziei. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie pojmowanie, strzeże ich serca i myśli w Chrystusie Jezusie. Kochający Ojcze, niech serce każdej osoby modlącej się teraz będzie całkowicie wypełnione Twoją boską obecnością. Niech nie ma miejsca na strach, wątpliwość, niewiarę czy gorycz. Niech Twoja obecność będzie tak namacalna, tak realna, tak potężna, że przemieni każdą włókno istoty. Tak jak ogień zstąpił na górę Karmel w odpowiedzi na modlitwę Eliasza, niech Twoje święte płomienie spłyną teraz, pochłaniając każdą chorobę, każdą nieczystość, każdą przeszkodę dla pełnego zdrowia. Niech każde serce stanie się sanktuarium Twojej uzdrawiającej obecności, naczyniem Twojej odnowy, świątynią Twojego ożywiającego ducha. Niech nikt, kto przyjmuje tę modlitwę, nie pozostanie taki sam, niech wszyscy zostaną przemienieni spotkaniem z żywym Bogiem, który uzdrawia. Oświadczam w wszechmocnym imieniu Jezusa Chrystusa, że zdrowie jest przywracane w tej samej chwili. Potwierdzam z duchową autorytetą, że nowy czas wigoru, witalności i pokoju zaczyna się teraz w życiu każdej osoby, która przyjmuje tę modlitwę z wiarą. Tak jak wiosna przynosi nowe życie po zimie, to jest czas odnowy, restytucji, regeneracji. Stare choroby są pozostawiane za sobą, ograniczające diagnozy są przepisywane, negatywne prognozy są zastępowane świadectwami cudów. Oświadczam, że to, co lekarze uznali za przewlekłe, jest uzdrawiane. To, co zostało nazwane trwałym, jest odwracane, a to, co zostało uznane za nieuleczalne, otrzymuje boskie uzdrowienie.
Wieczny Boże, błagam, aby wszyscy poczuli w tej chwili siłę Twojej mocy odnawiającej ich całkowicie. Od czubka głowy do stóp niech poczują Twoją restytucyjną energię przenikającą każdą część ciała, każdą zdolność umysłu, każdy wymiar ducha. Niech poczują, jak komórki są regenerowane, narządy odnawiane, tkanki przywracane, bóle usuwane, stany zapalne rozpraszane, infekcje eliminowane, równowaga ustalana. Niech doświadczą Twojej potężnej dłoni przeprowadzającej niebieskie chirurgie, boskie korekty, nadprzyrodzone dostrojenia, których żaden ziemski lekarz nie mógłby dokonać. I niech po otrzymaniu Twojego cudownego uzdrowienia będą mogli świadczyć innym o tym, czego doświadczyli, stając się ambasadorami Twojej mocy odnowy, ogłaszając Twoje cuda, rozgłaszając Twoje dzieła, gloryfikując Twój imię przez swoje świadectwa przemiany i uzdrowienia. Ukochany Panie, Tobie ofiarowuję teraz słowa chwały i głębokiej wdzięczności. Wywyższam Twoje święte imię za to, co już czynisz w życiu każdej osoby, która przyjmuje tę modlitwę. Dziękuję za Twoją wierność w odpowiadaniu na wołania Twoich dzieci, za Twoją współczucie, które odnawia się każdego ranka, za Twoją miłosierdziu, które nie ma końca. Dziękuję, bo jesteś Bogiem, który spełnia swoje obietnice, który nie zawodzi w swoim słowie, który nie opuszcza tych, którzy w Ciebie ufają. Powiedziałeś, ja jestem Pan, który Cię uzdrawiam, i dziś potwierdzasz tę prawdę w życiu wielu. Obiecałeś, na chorych nałożą ręce, a oni zostaną uzdrowieni, i dziś honorujesz tę obietnicę poprzez tę modlitwę wiary. Błogosławione będzie Twoje imię za cuda, które dzieją się właśnie teraz, za uzdrowienia, które się objawiają, za życia, które są przekształcane. Zachęcam teraz każdą osobę, która przyjęła tę modlitwę, aby podzieliła się nią z innymi, którzy cierpią, aby więcej istnień mogło być dotkniętych boską mocą uzdrawiającą.
Ta potężna modlitwa natychmiastowego uzdrowienia może stać się narzędziem, którego Bóg użyje, aby przynieść odnowę ich rodzinom, przyjaciołom, znajomym, którzy walczą z chorobami. Nie zatrzymuj dla siebie tego błogosławieństwa, bądź kanałem miłości i mocy Bożej, dzieląc się tą modlitwą z tymi, którzy potrzebują boskiego dotyku. Aby kontynuować otrzymywanie transformatywnych modlitw jak ta, które mogą przynieść uzdrowienie, wyzwolenie, prosperację i błogosławieństwa do Twojego życia, subskrybuj nasz kanał. Bóg ma jeszcze więcej do spełnienia w Twoim życiu i chcemy iść razem w tej podróży wiary i cudów. Zakończę tę modlitwę, dziękując raz jeszcze Niebieskiemu Ojcu za Jego nieskończoną dobroć, Panu Jezusowi Chrystusowi za Jego odkupicielski ofiarę, która zagwarantowała nam uzdrowienie i zbawienie, oraz Ducha Świętego za Jego stałą obecność, która nas pociesza, prowadzi i wzmacnia. Cała cześć, cała chwała i cała poklask idą do Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego, teraz i na wieki wieków. Amen.